Dzień dobry, jest 3 lutego, poniedziałek, a my startujemy z naszym porannym przebudzeniem. Niektórzy z Was wstają o 5 rano, niektórzy o 6. Ważne jest, że jesteś razem ze mną. Jesteś po to teraz gotowy, żeby oddawać Bogu chwałę, żeby szukać Jego oblicza. To jest najważniejsze. No więc, kochani, dzisiaj znowu kontynuujemy list Jakuba. Tak mnie zainspirował ostatnio, że pomyślałam, że nie odpuścimy, póki nie wyciśniemy z tego 4 rozdziału wszystkich soków. I dzisiaj chciałabym, żebyśmy skupili się na 11 wersecie. Myślę, że to jest bardzo na czasie werset, kiedy dzieją się różne rzeczy na świecie i mamy takie skłonności serca, o których właśnie Jakub pisze. Nie obmawiajcie jedni drugich, bracia. Kto obmawia brata i osądza brata, obmawia prawo i osądza prawo. Jeśli zaś osądzasz prawo, nie jesteś wykonawcą prawa, lecz sędzią. Niech się przyzna ten, kto z was nigdy nie osądza i nie krytykuje, nie obmawia innych. Niestety jest to wielki problem. Nasz język lata jak łopata cały czas i mamy tendencję do tego, żeby wypowiadać różne myśli, które nam przychodzą do głowy, różne wątpliwości. Jesteśmy ludźmi, którzy myślą, więc coś zauważamy, od razu interpretujemy, kojarzymy, zestawiamy, no i wychodzi nam wynik oczywisty, tak? Ta osoba jest głupia, ta osoba jest nienormalna, ta osoba jest nieuczciwa, tak? Bardzo szybciutko oceniamy pewne sytuacje, nie mając oczywiście wszystkich danych, bo skądże, nie zbadamy sytuacji, tylko chcemy szybciutko wydać sąd, chcemy sobie ułożyć to, co wokół nas w pewnych półkach i szufladkach, bo kiedy mamy tak posortowany świat, jest łatwiej. I wielu z nas robi to zupełnie podświadomie, ponieważ żeśmy się wychowali w takim społeczeństwie, w którym szybko wydaje się sądy, w którym szybko wystawia się jakieś laurki ludziom, w których krytykuje się innych i to osoby publiczne, osoby często zasłużone, osoby, które są szanowane, ponieważ czegoś dokonały, potrafią być ściągnięte z piedestału tylko dlatego, że zrobiły coś źle, tylko dlatego, że gdzieś tam podwinęła im się noga i wszyscy uznają wtedy, no nie, ten człowiek nie może być uczciwy, to ten człowiek to, co nawet dobrego zrobił, to nie było wcale aż takie dobre, skoro on jest taki zły. I na podstawie często jednej rzeczy potrafimy osądzić człowieka, przekreślić całe jego życie, podsumować cały jego charakter, wszystkie jego osiągnięcia, tylko dlatego, że zrobił coś, co w naszych oczach jest złe. I to jest, kochani, choroba. To jest po prostu choroba, inaczej tego nie można nazwać, choroba duszy, to tak głęboka, że pozbawia nas wszelkich autorytetów, oducza nas szacunku do ludzi, uznawania tego, że Bóg jest stworzycielem tych ludzi, że ci ludzie mają swoich aniołów, którzy wpatrują się Bogu w twarz i w ten sposób uczymy się gardzić ludźmi. Uczymy się nie zauważać Bożego stworzenia, nie zauważać Boga w innych ludziach. I mówię tutaj przede wszystkim o ludziach, którzy są naszymi braćmi i siostrami, bo o tym mówi Jakub, ale ta zasada dotyczy też ludzi, którzy są niewierzący. Dlatego, że nie wiemy, kto tak naprawdę jest wierzący, kto jest niewierzący. Trudno nam ocenić, gdzie przebiega granica, przez którą przechodzi Duch Święty, a gdzie on się zatrzymuje. I ludzie często, którzy są oficjalnie niewierzący, ponieważ tak mówią o sobie, bardzo często mają więcej Bożego Ducha i wyżywają Boże zasady niż ci, którzy nazywają się chrześcijanami. Niestety tak jest i to dzieje się na naszych oczach, widzimy to. Jakub bardzo mocno akcentuje tutaj, żebyśmy nie obmawiali, żebyśmy nie osądzali, bo wtedy stajemy się sędziami, a nie wykonawcami prawa. My musimy być pod prawem, a nie nad prawem. To nie my decydujemy, jak to prawo jest realizowane w życiu innych ludzi. To nie my jesteśmy sędziami, Bóg jest jedynie sędzią. My nie znamy wszystkich możliwych faktów z życia innej osoby. Nie znamy, jakie są okoliczności łagodzące, że tak powiem. Nie znamy przeszłości człowieka. Nie jesteśmy w stanie właściwie osądzić. Dobrze jest mieć taki margines, ja to nazywam. Czyli taką strefę, w której ja nie wiem. Mogę powiedzieć, ja nie wiem. Tak? Na przykład jakieś zachowanie danego człowieka wzbudza we mnie niepokój. Wydaje mi się, że to jest niewłaściwe, ale ja go jeszcze nie osądzam, tylko ja go wrzucam do tej szarej strefy, do tego marginesu mojego, w którym są rzeczy tak zwane niepojęte dla mnie, które trudno mi jest ocenić w tym momencie i zdaje się na to, że Bóg mi kiedyś to wyjaśni. Czasami się okazuje, że w przyszłości przybywa mi wiedzy, zrozumienia i zaczynam troszeczkę więcej rozumieć i nagle wow, no oczywiste jest dla mnie, że ta osoba wcale źle nie postąpiła, ale kiedyś wydawało mi się, że to było podejrzane. Czasami rośnie moja wiedza w pewnej dziedzinie i utwierdzam się w przekonaniu, że jednak coś jest nie tak, że to zachowanie, czy to, co ten człowiek zrobił, nie mogło być dobre. Ale nie osądzam całej osoby, nie osądzam tego człowieka. Nie nazywam go głupcem, nie nazywam go oszustem, nie nazywam go złodziejem, nie nazywam go hipokrytą, tak? Nie uważam go za heretyka, tak jak to w kościelnych kręgach mamy tendencję do tego, żeby wydawać takie sądy. Nie osądzam Bożego dziecka, ponieważ nie jestem sędzią, ponieważ nie znam wszystkich szczegółów. Kochani, musimy strzec swoich języków, musimy oddać się Bogu, musimy strzec swoich myśli również, żeby nie grzeszyć względem innych ludzi ani myślą, ani uczynkiem. Jeżeli mówimy już złe rzeczy, jeżeli już wyrażamy jakieś wątpliwości odnośnie innych ludzi, czy to są politycy, czy to są ludzie z kościoła, czy to są jakieś autorytety, czy to są moi sąsiedzi, czy przyjaciele, ktokolwiek by to nie był, wyrządzam krzywdę komuś, jeżeli osądzę go niesprawiedliwie, a szanse, że osądzę go niesprawiedliwie, są bardzo, bardzo duże i musimy o tym pamiętać. Dlatego lepiej się powstrzymać Poczekać, aż pewne rzeczy wyjdą same na jaw i wtedy będzie dla wszystkich oczywiste, co się dzieje. Drogi Boże, my dzisiaj przychodzimy do Ciebie, bo chcemy oddać Ci tą sferę w naszych sercach, która jest taka nieładna, gdzie mamy tendencję, żeby naklejać naklejki na ludzi, żeby ich osądzać szybko, żeby szybko wyciągać wnioski. A Ty, Boże, jedynie jesteś sędzią sprawiedliwym. My nie chcemy wpychać się przed Ciebie i my nie chcemy robić coś, co należy tylko do Ciebie. Chcemy być pokorni, chcemy sami uważać, żeby nie upaść. Chcemy myśleć o Twoich sprawach i Twoich dzieciach w czysty sposób, tak żeby w żadnym razie nie narazić innych na ból, na cierpienie, żeby nikogo nie odtrącić, ponieważ Ty nikogo nie odtrącasz i Ty dajesz następną i następną szansę. I my również chcemy w ten sposób z łagodnością podchodzić do innych ludzi, stwarzając im takie warunki do rozwoju, do wzrastania, do tego, żeby mogli się podnieść, nawet jeżeli jakiś upadek im się przytrafił, to żeby mogli z twarzą wyjść z tego, żeby mogli zacząć od nowa, żeby nie musieli się wstydzić ani uciekać, żeby nie musieli się bać. Chcemy być taką przystanią, przyjazną przystanią dla innych ludzi, gdzie tylko życzliwość i łaska będzie się z nas sączyła. Tylko miłosierdzie będzie z nas wypływało i ludzie będą przyciągani do nas, ale przede wszystkim do Ciebie, będą mogli znaleźć uzdrowienie i odpoczynek. My oddajemy Ci te wszystkie grzechy z naszego serca, te wszystkie momenty, kiedy żeśmy oceniali innych, kiedy żeśmy wydawali sądy na bazie naszych doświadczeń, tego, kim my jesteśmy. Przepraszamy Ciebie za to i chcemy mieć czyste serca, chcemy tak jak Ty czuć i tak jak Ty postępować. Chcemy wycofać się z tej pozycji sędziego i stać się na nowo dziećmi, które ufają tacie, że On wie najlepiej i On przeprowadzi wszystkie sprawy we właściwy sposób. Chcemy oddać Tobie chwałę przez to, że będziemy pokorni, będziemy robić to, co do nas należy, a nie będziemy wpychać się w nie swoje sprawy, pozycje, które nie są dla nas, które nie są dla nas przewidziane. Tobie niech będzie chwała za wszystko i dziękujemy Ci za następny dzień, za to, że możemy go zacząć z Tobą, że on będzie wypełniony Twoją chwałą, Twoją łaską. Chcemy wzmacniać się w Tobie i iść do przodu. Niech Tobie będzie chwała za wszystko. Modlimy się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Okej, dziękuję Wam bardzo, kochani. Ten odcinek był taki troszeczkę konfrontujący, ale mam nadzieję, że się nie pogniewaliście. Czasami też potrzebujemy zrewidować nasze życie, żeby ustawić je na właściwe tory, żeby gdzieś tam nie odlecieć za bardzo. I zapraszam Was jutro na następny odcinek. Spotykamy się rano. Trzymajcie się. Z Bogiem. Pa, pa.
With our windows down. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa.
Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Oh. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa.